Cześć YouTube, tutaj mmmaslo63. Zaczynamy pierwszy mój filmik na YouTubie. No tak, zacząłem od dzisiaj. Gramy na bardzo fajnym serwerze The Mine, na którym opowiem wam wszystko później. Zdobywacie tu level PvP, miła administracja. Nawet serwer jest chyba z najlepszy, z jakich grałem na PvP. Teraz was przedstawię wszystkich graczy. Oto The Skeleton. Poczekajcie. Piszę mu, żeby się przywitał. No tak, on może zaraz odpiszę. O, tu wyskoczył nam Sky Admina Kukiego.pl. Hate Admina. Tu mamy, tak. Hate Admina Kukiego. Tu mamy najbardziej hardkorowego gracza SKKF Troll. No dobra, nie kuma, o co chodzi. Napiszę, żeby się witali z YouTube. I z wami. Tak, ja strasznie lubię pisać na tym czacie, nie lubię za bardzo gadać, ale jak mus to mus. Tu mamy drzewo, które jest dobrą bazą. Uwaga, creeper. Tak, ale oni nic nie zrobią. Jak widzicie, zaraz przeczytam wam zasady. Zakładacie sobie tu gildię. Na początku to pokażę serwer. No, każdy się wita. No niech się jeszcze wita. Tu mamy warp. Tu mamy warp sklep. Do admina trzeba się zgłosić, żeby coś kupić. Info. Wszystko dla VIP-a. Jeden kont na jednego. No i arenę, kolejną arenę. Tu mamy event szósty. Czekajcie, niech wszyscy się witają. A, jest CTSG, znaczy podróba CTSG, który lepiej go nie dodawać do gildii, strasznie kradnie. Dobrze, zobaczycie info. W sumie. Tu mamy tak. Administracja. Skype cookie.pl. Gadu gadu brak. Cookie.pl. Skate admin. Team Spec w budowie. Skype Arial XXX. Gadu gadu. Tu sobie przeczytajcie szybko. Ok. Arial.pl. Bardzo miły admin, no bo buduje nam parkour. Tu mamy info o gildiach, tu info o eventach. Ale eventy nie są odbywane co piątek, no bo ledwo, no adminy nie mają za dużo czasu.
Ale, dobra. O, oto Archim. Najdłużej grający w to gracz. No. No i Archim niech się z wami przywita. A oto mój sojusznik Dabu. No. O, jakiś kolejny gościu. No. Tu mamy Dabu. Tu mam piękną wieżę, a tu parkour. No. W sumie nie mam za bardzo co wam pokazywać, więc możemy przejść do PvP. Ale jeszcze coś zrobimy. Zobaczymy to. Tu mamy takie rzeczy. O, ktoś mnie zaprasza. Na drzewo. Oczywiście na to wielkie do walki. Jak zawsze się pisze, chodźcie na drzewo, albo chodźcie na fight na drzewo. No, w sumie fajnie. Ale poczekajcie, jeszcze napiszę, żeby się z wami przywitali, no. Bo to nie fajnie jest tak. Się. Niech się witają, bo co? Archim. Tak, Archim ma miecz Fire Resistant. Bardzo ciężko taki zdobyć na tym serwerze. No niech każdy wie. Dabu? Co się stało dziwne? Nie, ja nie wierzę, Dabu mnie... Jakim on to? Co mu jest? Że ja i Dabu to sojusz. Co mu się stało? Ja, to jest dziwne. No, dzisiaj powalony trochę mamy odcinek, ale... A tam. Co się stało z Dabu? O nie. Dabu... Przecież... O nie. No nie. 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 Nie wiem, co się stało. Na serio. Mój jedyny teraz kolega, najlepszy z gildii, olał mnie. No tak, olał mnie.
Nagrałeś?
Sorry. Muszę coś napisać.
Czekaj, bo ja głos muszę włączyć, Bartek.
Nie, no. Ja za bardzo nie lubię hardcore. Poczekajcie chwilę.